Jestem bezpieczna i spokojna w każdej sytuacji. Wszystko dzieje się dla mojego dobra. Jestem bezpieczna dzisiaj i każdego dnia. Zawsze myślę o sobie z miłością. Wierzę w siebie. Mam w sobie siłę do działania. Z łatwością osiągam wszystkie moje cele. Czuję się bezpiecznie w dążeniu do moich celów. Kocham siebie i akceptuję siebie. Jestem pewna siebie. Wybaczam sobie wszystkie dawne błędy. Wybaczam sobie i uwalniam się od przeszłości. Mój spokój jest moją siłą. Wszystko, czego potrzebuję do szczęścia, jest we mnie. Ufam mojej intuicji. Ufam sobie. Dbam o siebie każdego dnia. Każdego dnia piję dużo wody i dbam o ruch. Jestem zdrowa. Każdego dnia rozwijam się biznesowo i duchowo. Otaczam się tylko pozytywnymi ludźmi, którzy mnie inspirują i wspierają. Jestem bezpieczna. Czuję się bezpiecznie, stawiając granice. Jestem spokojna w każdej sytuacji. Otacza mnie energia miłości, dobroci i szacunku. Cieszę się swoim szczęściem. Cieszę się najlepszym życiem. Bogactwo płynie do mnie szerokim strumieniem. Jestem wdzięczna za wszystko, co mam. Czuję spokój i harmonię. Otwieram się na obfitość. Otwieram się na bogactwo. Otwieram się na nowe wyzwania zawodowe. Otwieram się na nieznane. Ufam. Ufam.
Ufam. Jestem bezpieczna.